Zabawa i nocy będzie mało, będzie No to teraz bączkiem, hop! Raz, dwa.
A przy tym słupie to są
I teraz przekładanka!
Ona z wody wyszła, wody,
Przekładanka! Ruszaj się, ruszaj!
Dzień dobry, pozwolę sobie zadać pytanie, jak było w wodzie? Proszę powiedzieć, jak warunki, czy woda nie za ciepła przypadkiem?
No, woda około trzy cztery stopnie, to już tak zimniejsza raczej nie będzie. Może być zero wtedy.
Od jak dawna Państwo pływają? Jak długo już ta pasja u Państwa trwa?
Małżonka osiem lat, ja czwarty sezon, ale my tak dosyć ekstremalnie, bo siedzimy obecnie dwadzieścia minut w wodzie.
To już bardzo długo. Długo trzeba się przygotowywać właśnie, żeby taki wynik móc osiągnąć. Często trzeba pływać?
Nie, co tydzień jesteśmy tutaj.
Jak, jakby miała Pani polecić właśnie osobom, które obejrzą dzisiejszy materiał, dlaczego warto zostać morsem?
Dla zdrowia.
Dla zdrowia, energii.
Małżonka jest mistrzem Polski. W pływaniu w zimnej wodzie tydzień temu było w Sopocie na molo.
I widać cały czas skromność zachowana.
Tak. Zapraszamy, zapraszamy.
Jeżeli chodzi o pływanie, tak co tydzień Państwo przyjeżdżają w, w zrzeszonej grupie, czy sami jednak Państwo wsiadają do samochodu i nad morze?
My trochę wcześniej jesteśmy, ale tak pierwszego stycznia to będziemy na pewno tu razem z nimi. I tu tak sto dwieście osób nawet może być.
To dlatego przychodzimy o tej porze, że ja po pływaniu jeszcze idę na basen w Elblągu pływać, także dlatego o tej porze wcześniej, żeby zdążyć na godzinę dwunastą piętnaście na basen. A tak byśmy z przyjemnością z tą grupą też się po, po, pokąpali. Natomiast ja już teraz od tego roku y, pływam y, po piętnaście minut. Nie, nie, nie tylko chodzę, ale po prostu pływam dziesięć piętnaście minut.
Wiele osób sobie myśli, jak można wejść przy temperaturze minusowej w ogóle do wody. Często latem ludzie mają problem, żeby wejść do wody, bo mówią, że zimna. Więc jakie to jest uczucie, kiedy wchodzi Pani właśnie do wody przy minus powiedzmy piętnastu czy dziesięciu stopniach, kiedy jest za oknem?
Woda jest zimna.
Woda jest zimna, czyli orzeźwiająca kąpiel.
Tak. Nie, nie można powiedzieć, że woda jest ciepła. Woda jest naprawdę zimna i jest, i jest zimno.
<laughs> Czyli tutaj nie ma żadnego...
To nieprawda jest tak, że mówią, że, że jest ciepło. Jest zimno.
Ale warto.
Warto.
Witam serdecznie. Panie prezesie, sezon rozpoczynamy dzisiaj. Proszę powiedzieć, czy pogoda odpowiednia? No i co na ten, rozpoczyna, na ten dzień, który rozpoczyna sezon pływacki tak naprawdę dla morsów? Co dzisiaj zostało przygotowane i co dzisiaj będzie się działo w Stegnie?
No jest to dzisiaj, prawda, najbardziej chłodny dzień. Temperatura wody trzy przecinek cztery stopnia, a powietrza mamy dwa przecinek osiem. E, sezon morsów, elbląska grupa morsów rozpoczyna sezon od października do marca. Jest to sezon y, akurat atmosferyczny do ko-, dla kąpieli morsów na wzbudzenie krążenia tak zwaną krioterapią. Jest to elbląska grupa z stowarzyszeniem y, od osiemdziesiątego trzeciego roku. Y, liczymy około siedemdziesiąt osób. Y, większość kobiet jest wiekowo od osiemnastu do osiemdziesięciu pięciu lat. Dorywczo kąpią się, prawda, e, z rodzicami dzieci w wieku czterech lat, e, sześciu, ośmiu lat, dziewięciu lat. Także to dorywczo doskakują razem z rodzicami. A dzisiaj akurat wyjątkowo mamy dzień najbardziej chłodny w tym roku. E, także czekamy na, e, przybycie większej grupy morsów i pokażemy dla Państwa, w jaki sposób można zahartować ciało i duszę.
Drogie panie, dlaczego warto zostać morsem i dlaczego warto właśnie w takie chłodne, zimowe dni, piękna dzisiaj słoneczna pogoda, dlaczego warto właśnie spróbować przyjść i wykąpać się w naszym Bałtyku?
Dla podtrzymania swojej młodości, urody i wdzięku.
O, tak.
Dobrego humoru. Żyjemy. Ja już się kąpię około piętnastu siedemnastu lat, dokładnie nawet nie jestem w stanie zliczyć. Jestem pełna werwy, jak i moje koleżanki. Prawda? Cieszymy się?
Tak, ale przede
Aha.
Mamy najstarszy,
wszystkim dla zdrowia. Ja się kąpię piąty rok, ale przede wszystkim zdrowia.
Tak jest.
Czyli polecamy.
ale w Polsce, jako w Polsce
Tak, polecamy jak
Polecamy.
mamy
najbardziej.
Zapraszamy.
najstarszego morsa. No. W Polsce ma osiemdziesiąt sześć
Trzy
Cztery?
Cztery lata.
osiemdziesiąt cztery lata.
osiemdziesiąt, najstarszy mors w Polsce, z Elbląga.
Ale to facet, mówimy o kobiecie.
Czyli tak naprawdę, jak widać, pływanie w zimnej wodzie podczas zimowej pogody tak naprawdę hartuje tak bardzo nas, nasz organizm, że po prostu w zdrowiu żyjemy w bardzo długie lata.
Tak, oczywiście, że tak. No bo sam fakt.
Jaka pogoda jest najlepsza dla morsa? Jaka pogoda jest e, taka optymalna dla was, kiedy przychodzicie? No, dzisiaj było dobrze.
Minus dwadzieścia.
No najlepsza pogoda jest, jak jest powietrza minusowa. Tak. Minusowa. Kąpa-, kąpiemy się w temperaturach, jak powietrze jest minus piętnaście, minus siedemnaście, w tych granicach mieliśmy takie, takie temperatury. A woda wtedy jest zerowa. Jeżeli woda zerowa jest w Bałtyku, Bałtyk nie zamarza, robi się taka kaszka, ale dosyć, dosyć, prawda, wytrzymująco to jest. Nieraz mamy w ten sposób, że jak mamy przypływ morza, to ta cała kasza spiętrza tu wejście brzeg, także robią się wysokie hałdy.
Czyli jeszcze przed nami rozgrzeweczka i do wody.
Tak. O dwunastej.
Tak, zawsze, zawsze robimy w ten sposób, że robimy rozgrzewkę gimnastyką, tak żeby ciało dostosować do temperatury powietrza, a później stopniowo wchodzimy do wody.
Zapraszamy.
Do wody jak wchodzimy, to wchodzimy od razu grupowo. Grupy są przede wszystkim obserwowane, żeby gdzieś komuś się coś nie stało, ale jeszcze żeśmy takiego przypadku nie mieli. W grupie naszej, prawda, tak jak powiedziałem, wiekowo jak się kąpią, mamy, prawda, różnego rodzaju profesje, prawda, i kierowcy, i mechanicy, i handlowcy, i lekarze.
I lekarze.
Mamy czterech lekarzy, którzy,
I emeryci.
I emeryci.
prawda, akurat w tej chwili, w tej chwili yy, ta, yy, te dwie osoby, które tam się kąpią, to kąpie się lekarz, yy, pediatra, yy, przebywa w wodzie w, yy, w czasie, prawda, dwudziestu, dwudziestu minut.
Już pobiegła.
Także widać, że tego, że coś ta temperatura, e, temperatura, prawda, e, sprzyja, że jednocześnie przybywają do nas lekarze.
Sprzyja.
Jak często państwo się spotykają w takim gronie?
Mamy harmonogram, mamy harmonogram, prawda, e, okresu kąpieli od października do końca marca. Mamy wyznaczone terminy co druga niedziela miesiąca. Nowy rok mamy, później mamy zakończenie kąpieli marzanną, topienie marzanny.
Ale dla chętnych mamy co tydzień.
Jeżeli byśmy, jeżeli znajdą się osoby, które powiedzą, no może bym spróbował, co muszą zrobić?
Zapraszamy.
Gdzie, mus-, gdzie mogą państwa znaleźć?
No wtedy, wtedy, prawda, jeżeli znajdzie się osoba, która dość często, prawda, bywa, która chce razem z morsami wejść i, i zastosować się do, do tego, do tego, do tego, prawda, chłodnego e, z układu, no to przede wszystkim co e, trzeba przekazać? Przekazać jemu, jakie to powoduje, prawda, skutki, żeby nie za pochopnie to zrobić, przede wszystkim gimnastykę. No i robimy wtedy, prawda, dekorację pierwszego, pierwszego, prawda, morsa. Także tego i dostaje dyplomik. I zachęcamy do
Strona internetowa, gdzie można Państwa znaleźć?
Strona internetowa jest w w w kropka elmorsy kropka republika kropka p l.
Na koniec jeszcze chciałbym zapytać, czy są jakieś specjalne życzenia, czego Państwu powinno się życzyć?
No przede wszystkim życzenia z naszej strony są, żeby jak najwięcej widzów przyjeżdżało i doceniało, co to jest. Raz nie tylko, że to jest kibicowanie, ale drugie odbiór, odbiór, co daje morsowanie. Tak jak mamy, prawda, wiele, prawda, kobiet, które y, dłuższy czas się kąpią, mogą wtedy powiedzieć, mają bardziej więcej takie ciało y, miększe, prawda, to, to, to bardziej, bardziej, prawda, rozgrzewające wodzie.
Bardziej jędrne, jędrne.
Wszystkiego dobrego.
Życzymy sobie.
Dziękujemy serdecznie.
Jaka woda, jaka woda?
Dzisiaj, dzisiaj cieplejsza niż ostatnio.
Mokra, ciepła?
O wiele cieplejsza niż ostatnio.
No ale czerwona, coś się opaliłaś na, nad tym.
No nie trzeba solarium.
Ale warunki sprzyjające dzisiaj.
<laughs> Solary.
Super.
Super, no.
Lepsza pogoda niż powie. Woda lepsza niż poprzednio.
Ale jak jest minusowa, minusowa pogoda, to jest lepiej.
Lepiej. Ale są nogi poprzecinane wtedy.
Też nogi.